Poniedziałek, 8 kwietnia, Anita Stefańska-Pluskota, witam Państwa. Zaczynamy informacje piotrkowskie. Dziś we wydaniu powiemy o wynikach wyboru piotrkowian, o budowie basenów przy ulicy Żwirki oraz o koncercie zespołu Universe. Najwięcej głosów mieszkańców w wyborach samorządowych na stanowisko prezydenta miasta zdobył urzędujący prezydent Krzysztof Chojniak. Jednak to niewystarczający wynik, by zdobyć mandat w pierwszej turze. W drugiej zmierzy się z Juliuszem Wiernickim.
W tegorocznych wyborach samorządowych frekwencja wyniosła 50,79%. Udział w głosowaniu wzięło 27 549 uprawnionych do głosowania piotrkowian z liczby 54 245. Wśród głosujących najwięcej głosów w wyborach na prezydenta miasta otrzymał piastujący to stanowisko Krzysztof Chojniak, zdobywając 7444 głosy, co dało 27,36%. Drugi wynik osiągnął Juliusz Wiernicki, otrzymał on 6106 głosów, co dało 22,45%. I to właśnie ci kandydaci zmierzą się ze sobą w drugiej turze. Pozostali kandydaci na prezydenta otrzymali poparcie w wysokości: Marlena Wężyk-Głowacka 5592 głosy, to jest 20,56%. Łukasz Janik 5010 głosów, to jest 18,42% oraz Agnieszka Chojnacka 3051 głosów, to jest 11,22%.
Moim zdaniem było warto przyjść i oddać ten głos, bo w zasadzie to my decydujemy o tym, kto będzie zarządzał tym miastem, skąd możemy brać pieniążki, kto może czerpać pieniążki, skąd. Także myślę, że to jest bardzo ważna decyzja.
Czy będzie nam się żyło lepiej czy gorzej?
Na kogo postawimy? W tej małej ojczyźnie.
To my możemy zadecydować.
Ważne jest to, że mamy ten wybór, że jest tych kandydatów iluś bo zazwyczaj to chyba nie było takiego wyboru, prawda? Że aż tylu było kandydatów na prezydenta, powiedzmy. Także no to jest takie ciekawe.
No, wydaje mi się, że bardzo ważne. Decydują o wszystkich ruchach, które się dzieją w naszym mieście rodzinnym.
Zawsze w wyborach bierzemy udział, no bo to jakiś obowiązek obywatelski, jednak trzeba w jakiś sposób wpłynąć na to, kto będzie rządził.
W głosowaniu do Rady Miasta 25,18% głosów otrzymał Komitet Wyborczy Wyborców Koalicja Obywatelska, 24,5% Komitet Wyborczy Wyborców Krzysztofa Chojniaka Razem dla Piotrkowa, 21,11% Komitet Wyborczy Wyborców z Sercem dla Piotrkowa, 17,92% Komitet Wyborczy Wyborców Łukasza Janika, bo liczy się człowiek i 11,74% Komitet Wyborczy Wyborców Agnieszki Chojnackiej Łączy nas Piotrków. Wyniki te po przeliczeniu dają po 6 mandatów dla Koalicji Obywatelskiej i Razem dla Piotrkowa, 5 mandatów dla Z Sercem dla Piotrkowa, 4 dla Bo liczy się człowiek i 2 dla Łączy nas Piotrków.
Wybory przebiegły w miarę spokojnie. Piotrkowska policja przyjęła kilka zgłoszeń związanych ze złamaniem ciszy wyborczej, polegających na przemieszczaniu banerów wyborczych. Te zgłoszenia nie zostały potwierdzone. Policja podaje również, że wpłynęło zawiadomienie dotyczące organizacji wydarzenia mającego znamiona agitacji wyborczej, które odbyło się w sobotni wieczór. Tym zajmuje się piotrkowska prokuratura. 100 dni ma wyłoniony w przetargu wykonawca budowy basenów letnich na realizację tej inwestycji. Umowa została podpisana w piątek, teraz czas na roboty budowlane. Podpisanie umowy z przedstawicielami firmy wybranej w przetargu na budowę basenów w Piotrkowie Trybunalskim przy ulicy Żwirki rozpoczyna faktyczną realizację tej inwestycji. Przygotowania do rozpoczęcia prac, jak mówił dyrektor Ośrodka Sportu i Rekreacji Leszek Heinzel, poprzedzono wizjami lokalnymi.
Przed laty pojechaliśmy do Torunia, gdzie tożsamy obiekt, gdzie podobny, tylko że mniejszy obiekt funkcjonuje i od wielu lat już w tej chwili zafunkcjonował, sprawdził się. Byliśmy w Koluszkach, w Lisowicach, w kilku tego typu miejscach. Badaliśmy średnią wysokość piotrkowian, <laughs> czasami podstępem. Także było to wiele czynności kancelaryjno-biurowych, ale także tych, o których mówię przed chwilą.
Jak będą wyglądać letnie baseny? Na terenie kompleksu zaplanowano budowę 3 basenów, zjeżdżalnię, do tego wodny plac z brodzikiem dla najmłodszych piotrkowian. Będzie także niezbędne zaplecze i miejsce na sztuczne lodowisko.
Miałem tego rodzaju głosy, sugestie, oczekiwania dotyczące właśnie, żeby oprócz dwóch basenów, którymi dysponujemy, basenów krytych, były jeszcze baseny letnie, odkryte. Myślę, że chociaż one będą funkcjonować w zasadzie tylko w okresie letnim, co jest jakby naturalne, to są jak najbardziej potrzebne, oczekiwane. Myślę, że będą spełniały one oczekiwania mieszkańców naszego miasta.
Baseny od dnia podpisania umowy powinny powstać w przeciągu 100 dni, czyli powinny być otwarte jeszcze w te wakacje.
Trzeba rozpocząć od prac, że tak powiem, przygotowawczych, ogrodzenia terenu, zabezpieczenia terenu, Prace demontażowe, później, że tak powiem, prace ziemne związane z wykopami pod nieckę basenową. Następnie muszą to być prace betonowe, które będą prowadzone pod posadowienie niecek basenowych.
Projektant i inwestor dobrze przemyśleli zamierzenie budowlane. Jest to zaprojektowane w sposób prefabrykowany i półprefabrykowany obiektów, więc te elementy, podczas kiedy my będziemy szykować teren, będą produkowane na zakładach prefabrykacji i będą dowożone na bieżąco.
Budowa basenów to koszt około 14 milionów złotych. Miasto pozyskało 8 milionów złotych dofinansowania z Rządowego Programu Inwestycji Strategicznych. Pozwala chorym na zaćmę widzieć bez okularów w pełnym spektrum od bliży do dali. Wszczepienie soczewki o wydłużonej ogniskowej refunduje Narodowy Fundusz Zdrowia. Pierwszą placówką medyczną, która oferuje ją nieodpłatnie, jest Samodzielny Szpital Wojewódzki w Piotrkowie Trybunalskim. Zaćmę u pana Zbigniewa stwierdzono w obu gałkach ocznych. Zabieg był jedynym ratunkiem. Miesiąc temu w prawe oko wszczepiono mu nowoczesną soczewkę o wydłużonej ogniskowej.
Co daje panu ta nowa soczewka?
No komfort psychiczny, to, że mogę bez problemów czytać, bez okularów. No i czuję się naprawdę fajnie, psychicznie.
Mężczyzna jest jednym z pierwszych pacjentów, który w Samodzielnym Szpitalu Wojewódzkim w Piotrkowie Trybunalskim skorzystał z refundowanego nowoczesnego wszczepu soczewki. To jedyna i pierwsza placówka w województwie łódzkim, która oferuje nieodpłatnie ten typ soczewki.
Jest to na pewno zabieg bardzo specjalistyczny. Możemy się już pochwalić, to wiemy, że na terenie województwa łódzkiego jesteśmy jedynym podmiotem leczniczym publicznym, który na ten moment zdecydował się na tak wymagający zabieg, ale bardzo skuteczny, nowoczesny i bezpieczny dla pacjenta. I przede wszystkim bezpłatny.
W czym lepsza jest soczewka o wydłużonej ogniskowej?
Soczewka o wydłużonej ogniskowej umożliwia dobre, doskonałe widzenie zarówno z daleka, jak i z pośrednich odległości, a przy zaplanowaniu leczenia obuocznego i uzyskaniu tzw. mikromonowizji wiele osób doskonale radzi sobie w ogóle bez okularów, czyli jazda samochodem, praca przy komputerze, normalne, codzienne czynności umożliwiają funkcjonowanie pacjentom po operacji z wszczepioną soczewką o wydłużonej ogniskowej.
Z zabiegów wszczepienia nowoczesnej soczewki może skorzystać niemal każdy pacjent, który się kwalifikuje.
Czyli pacjent nieobciążony przebyciem operacji powodujących znaczne zmiany w strukturach oka, pacjent nieposiadający jakichś uszkodzeń wewnątrzgałkowych, problemów rogówkowych, które uniemożliwiają korzystanie z tej soczewki w pełnym zakresie.
W piotrkowskim szpitalu na oddziale okulistycznym w ubiegłym roku przeprowadzono około 1000 tradycyjnych zabiegów na zaćmę. To najlepsze miejsce dla wszystkich, którym choroba uzależnienia utrudnia bądź uniemożliwia normalne funkcjonowanie w rodzinie, w pracy, w lokalnej społeczności. Miejsce, gdzie każdy z tych potrzebujących może liczyć na pomoc i wsparcie. Mowa o Stowarzyszeniu Wzajemnej Pomocy Abstynenckiej Pałacyk, które w tym roku obchodzi 33-lecie powstania. Uroczystość jubileuszowa odbyła się w siedzibie Stowarzyszenia Pałacyk przy Alei 3 Maja. Działanie na rzecz potrzebujących i rozwój stowarzyszenia to, jak mówiono, najlepsze słowa, by podsumować 33 lata działalności Pałacyka.
Wychodzimy troszeczkę poza nasze ramy działalności tej samopomocowej, pomocowej osobom i rodzinom uzależnionym, współuzależnionym, ponieważ tak naprawdę jest więcej takich zagadnień, które mimo wszystko nas łączą ze społecznością. To są właśnie te sprawy, które się ciągną powiedzmy od dzieciństwa i nie zawsze te osoby są takie powiedzmy poradne życiowo, a u nas i tak przychodzą po jakąś pomoc i dlatego rozszerzamy to dalej, tak? Widząc, że są potrzeby inne niż tylko dla osób uzależnionych.
Pałacyk pomaga nie tylko uzależnionym, ale i całym rodzinom, bo wsparcie jest najważniejsze, tak jak uczenie życia na nowo poprzez różne formy zagospodarowania czasu wolnego.
Na dzień dzisiejszy uważam, że cały czas dla mnie jest praca nad sobą, bo różne w życiu mnie spotykają sytuacje, zdarzenia, z którymi trzeba sobie umieć poradzić, żeby nie wracać myślami też i zachowaniami do życia wstecz, które gdzieś tam było w moim życiu. Dlatego też cały czas praca nad sobą, nad emocjami, i kontakt z drugim alkoholikiem, kontakt z grupą.
Z okazji jubileuszu nie zabrakło podsumowań, podziękowań i życzeń na przyszłość od zaproszonych gości. Ale to był czas rozmów również o pomocy, która teraz jest potrzebna prezesowi Pałacyka Mirosławowi Świechowi, który kilka miesięcy temu zachorował. Zbiórkę na protezę prowadzi Stowarzyszenie Przyjaciół Dzieci i Młodzieży Harc. W sobotni wieczór rynek trybunalski stał się miejscem, w którym można było przenieść się w czasie. Okazją do tego było wyświetlenie mappingu z 800-letnią historią miasta i występ formacji artystycznej Wataha Drums w ramach wydarzenia Wiosna Traktu Wielu Kultur.
Zobaczyć widowisko w sercu piotrkowskiej Starówki przyszedł tłum piotrkowian. Widzowie zobaczyli trzyczęściowy spektakl, który na scenie głównej rozpoczęła opowieść o współczesnym mieście, a następnie wystąpiła formacja artystyczna Wataha Drums. Wataha połączyła muzykę, ruch, światło i wizualizację reagującą na to, co dzieje się na scenie. W drugiej części na fasadzie kamienicy zgromadzeni zobaczyli mapping 800 lat Piotrkowa, dzieje w kalejdoskopie. To 40-minutowe widowisko przygotowane w 2017 roku z okazji 800-lecia miasta.
Opodal Świętego Gaju rozkwitła osada. Zwolna przeobrażała się w gwarne miasto, otoczone pierścieniem drewnianych obwarowań.
No właśnie i występy, i ta plansza Piotrkowa. Bardzo dobrze.
Jak najwięcej, bo przynajmniej się rozruszają trochę ludzie. Bardzo przyjemnie, piękny pomysł, super organizacja.
Na zakończenie widzowie zobaczyli trzecią część wydarzenia, czyli współczesną historię miasta i występ Watahy Wiosna Traktu Wielu Kultur. To było pierwsze wydarzenie plenerowe zaplanowane na ten rok.
Będą na pewno koncerty, będą na pewno potańcówki, bo to już są sprawdzone z ubiegłych lat imprezy, ale będą też inne niespodzianki, chociażby takie jak ta dzisiejsza. Być może będzie jakaś kolejna część jeszcze dopisana. Zobaczymy, prace trwają.
Wielu pokoleń
Wieczór zakończyło ponowne wyświetlenie mappingu.
takich samych jak my.
Piosenki zespołu Universe ukazywały się jeszcze na płytach winylowych. To były lata 80. W 1991 roku ukazał się ich pierwszy album nazwany przekornie The Best Of. I choć minęło już ponad 40 lat od założenia zespołu, jego fani niezmiennie odliczają się zawsze na każdym koncercie. Nie inaczej było na piątkowym koncercie w Miejskim Ośrodku Kultury.
I właśnie tym utworem, Tacy byliśmy jeszcze wczoraj, Universe powitał swoich fanów, bo to chyba jeden z najbardziej znanych przebojów zespołu.
To utwór, którego nie może zabraknąć na koncercie, podobnie jak i innych największych przebojów zespołu. Tak więc muzycy obowiązkowo zagrali W perły zamienić deszcz, Wołanie o ciszę, Żaba czy Daj mi wreszcie święty spokój. To przeboje, które publika zna i kocha, więc do wspólnego śpiewania muzycy nie musieli specjalnie namawiać.
Więc będę cię musiał wreszcie spić. Widzę w tobie coś moich.
Zdarza się niekiedy, że po 20 czy 30 latach ktoś jednak po koncercie mi mówi, że spełniło się jego marzenie, że mogli być na naszym koncercie, więc to jest naprawdę coś dla zespołu najważniejszego, że ludzie chcą być na naszym koncercie, a nie tylko z przypadku idą.
Kto z publiczności liczył na doskonale znane i ponadczasowe przeboje Uniwersu, oczywiście się nie przeliczył. Ale nie zabrakło też nowych i najnowszych kompozycji zespołu. Piosenek, które fani zespołu cenią sobie za teksty, za muzykę, a dla niektórych ta miłość trwa niezmiennie od kilkudziesięciu już lat.
Ja miałam okazję poznać członków Universe, jak miałam 18-19 lat w mojej małej miejscowości. I tak ta historia trwa, tak jak tutaj jest napisana na szaliku. Do dziś.
Czyli miłość nie wygasła.
Te wspaniałe teksty, które mówią nie tylko o miłości, ale o życiu, o rozterkach, o przyjaźni. To jest to, co kocham.
Pamiętam jeszcze ten zespół, jak miałem kasetę, tak, magnetofonową, gdzie zdobyłem wszystkie podpisy. No i ten sentyment, bardzo piękne piosenki, tak, o miłości.
Wielki sentyment, bo to są lata 90., 80. chyba. Kiedyś się słuchało.
Universe w Piotrkowie wystąpił po raz drugi i jak zapowiadali muzycy, na pewno nie po raz ostatni.
Sam nie wiem, co to było, kilka fajnych dni. A może to miłość, miłość drwi. Chyba tak, bo chciałem z nią być. Tak dziwnie się skończyło, nawet nie znam jej. A może to miłość, miłość drwi.
Były warsztaty, na nich poznawano sztukę produkcji szkła ozdobnego i historię piotrkowskich hut szkła. Były też warsztaty twórcze i na nich powstawały projekty szkła i niezwykła wystawa, której finisaż odbył się w sobotnie popołudnie.
To projekty szkła uczestników warsztatów w Ośrodku Działań Artystycznych. Szklane tradycje, szklane inspiracje. Podczas warsztatów nie tylko powstawały te dzieła. To była okazja, by poznać historię piotrkowskiego szkła.
Dzieci obejrzały filmy zarówno, pokazywaliśmy i stare katalogi, pokazywaliśmy szkła, pokazywaliśmy też na filmach, jak to szkło powstaje i dopiero po obejrzeniu szkła w oryginale wyjaśniliśmy im, jak takie projekty mogą sami stworzyć. Też mogły obejrzeć oryginalne projekty artystów pracujących w Hortensji.
Warsztaty to była fajna przygoda, mówili młodzi twórcy. Na ich projektach powstało szkło kolorowe we wyszukanych kształtach.
Fajnie jest tworzyć?
Tak.
A dlaczego?
Fajnie tak jest, żeby fajnie rysunkować i fajne arcydzieła robić.
Mama też tak uważa?
Tak, oczywiście, tak, <laughs> ale niedużo.
Syn ciągle twórczy?
Bardzo, ale Lego bardziej niż rysunki, ale tworzy, tak.
Zaskoczona tu jego pracą?
Tak. Motylka zrobił, no.
Zrobiłem wazon
A jaki ten wazon?
rysowany. Kolorowy wycięłam motylka.
A dlaczego motylek?
Tak sobie wymyśliłam.
I jaki ten motylek jest? Kolorowy?
Tak.
Udział w warsztatach wzięło blisko 200 uczniów, każdy z młodych artystów, projektantów szkła. Po sobotnim finisażu wystawy swoją pracę mogło zabrać do domu. I tak kończymy informację. Za chwilę nie o szkle, a o produkcji odzieży w kolejnym odcinku Leksykonu piotrkowskich firm. Ja dziękuję Państwu za uwagę. Życzę udanego tygodnia. Do zobaczenia.
S jak Sigma Poland. Od ponad 20 lat firma Sigma specjalizuje się w szyciu skomplikowanych wyrobów z dzianin. Wykonuje kroje, szycie, haftowanie, prasowanie, pakowanie oraz aplikacje i nadruki. Szyje wzory produkcyjne i handlowe. Tworzy odzież dla ratownictwa medycznego. Siedziba firmy mieściła się przez lata przy ulicy Kostromskiej. Dziś działa przy ulicy Sulejowskiej 45 w Piotrkowie Trybunalskim.
Firma powstała w 1992 roku. Od początku zajmowaliśmy się przerobem uszlachetniającym, czyli produkcją wyrobów z towarów powierzonych. W 1993 roku nawiązaliśmy z firmą Jorgen Zartow duńską, która miała wykupioną licencję na produkcję dla takich firm jak Burberry, Hugo Boss, René Lézard, no topowa czołówka światowa. Rozrastało się bardzo, bardzo, bardzo dynamicznie. Najpierw przychodziły do nas wykrojone elementy wyhaftowane, myśmy to wysyłali do Danii, oni pracowali, pakowali, a końcówka to była taka, że oni przysyłali do nas dzianinę. U nas był proces krojenia, haftowania, szycia, prasowania, pakowania i od nas wychodziły wyroby bezpośrednio już na sklepy. Zaufanie było bardzo wysokie, bo no, taka firma jak już w końcowym momencie Burberry, wymagania jakościowe bardzo wysokie, także zaufanie było dużo, skoro zgodzili się na to, żeby od nas wyroby wychodziły bezpośrednio do sklepów. W szczytowym momencie zatrudnialiśmy 120 osób, praktycznie same panie, mężczyzn było maksymalnie 4-6. Obecnie to się skurczyło, jest to skutek otwarcia rynku chiński, Chińszczyzna, Pakistan, Wietnam, które produkują za cenę, z którymi nie jesteśmy konkurować. Przekwalifikowaliśmy się w ten sposób, że robimy obecnie serwis głównie dla firm butikowych, mających mniejsze zamówienia, mniejsze ilości w zamówieniu, ale wymagających bardzo wysokiej jakości. I firmy, które nie pozwolą sobie, żeby na metce było Made in China czy Made in Pakistan, bo klient tego by nie zaakceptował. Naszym największym odbiorcą jest firma Anja Schilholz, to jest niemiecka firma. Mamy firmę irlandzką Mary Grant, no i jeszcze duńską taką jedną. Kilka lat temu uruchomiliśmy produkcję własnej marki odzieży dla ratownictwa medycznego. Największymi naszymi odbiorcami jest firma Falk, która w Polsce jest mocno znana. Nasz Piotrkowski Szpital też się u nas ubiera i firmy litewskie. Przez taką firmę Paramedica ubieramy też litwińskich ratowników. Trudno nam jest konkurować z firmami, które niezbyt fair grają, szyją w tak zwanych firmach garażowych, prawda, że nie płacą podatków, ZUS-ów, tego wszystkiego, mają niższe wyroby, trochę niższą jakość, ale w wielu przetargach nadal w Polsce jeszcze preferowana jest cena i cena decyduje o wygraniu przetargu. Na ceną nie jesteśmy w stanie. Firmy, które od nas zaczęły brać, tak jak na przykład Falk, to wiedzą, że to, co od nas kupią, to muszą nosić nie wymagane 2 lata, ale ludzie noszą po 5 lat nasze wyroby. Także opłaci im się zapłacić wyższą cenę, ale mieć wyrób na wysokim poziomie.
Zaczyna się od krojenia, prawda? Także przychodzi materiał, układamy go na stole warstwy, na to idzie rozkładka, którą drukujemy na ploterze i według linii, które rysuje ploter, wycinamy elementy. Później idzie to ewentualnie, jeżeli element wymaga podklejenia, to idzie na podklejarkę fizelinę i później idzie na szwalnię. Jest proces szycia, później jest proces wrakowania, prasowania, pakowania i wysyłka.
Jak dużo szyjecie, jak dużo produkujecie, jak to wygląda?
Znaczy to ilościowo jest trudno określić, to bardziej wartościowo można określić. No, produkcja roczna jest około, wartość sprzedawanej robocizny jest na poziomie 3,5 miliona złotych. Samej robocizny, bo to jest bez dodatków, bez niczego, bo to wszystko jest od klienta.
Co jest największym sukcesem firmy?
Jakość, jakość i jeszcze raz jakość. No i dotrzymywanie terminów, co jest bardzo istotne przy produkcji dla klienta zagranicznego, że termin musi być termin, dotrzymany termin, termin i jakość. No to nas uchroniło przed upadkiem, bo w Polsce, w Piotrkowie było dużo firm i firm, które zatrudniały nawet 400 osób, a z chwilą, kiedy otworzył się ten rynek azjatycki, no niestety, ale musiały zamknąć. Część załogi jest praktycznie od samego początku, czyli od 92 roku. Panie przyszły jako panienki, zawarły związki małżeńskie, urodziły dzieci, są babciami, przechodzą na emeryturę. No ciekawostką jest, że mamy panie, które pracują, niedawno odeszła pani, która miała 78 lat. W tej chwili mamy panią, która pracuje, która ma 76 lat, <laughs> także no nie musi pracować, ma emeryturę, ale woli ten wolny czas spędzać tutaj z nami, bo nawiązały się przyjaźnie, jest bardziej taka atmosfera rodzinna. Ojciec w czasie wojny był krawcem. W 1946 roku zdobył tytuł mistrza krawiectwa damskiego. Z tym, że później odwrotnie do mnie, bo ojciec najpierw był krawcem, a później działalność miał przemysłową, a ja miałem wykształcenie zupełnie inny kierunek, bo mam wykształcenie mechaniczne. A teraz zająłem się z tym, że to nie jest krawiectwo, bo to nie można porównać krawiectwa takiego miarowego, jakiego było dawniej, do tego, co jest tutaj. To jest produkcja przemysłowa, zautomatyzowana, produkcja seryjna, no zupełnie, zupełnie inaczej to wygląda.
Ale pasja w genach.
No być może coś z tej igły przeszło <laughs> we krwi.